Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door, and threw himself down into the unknown depths below.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony xxTiger, a to jak widzicie jest The Binding of Isaac, tak. No, więc sobie teraz w to pogramy. Fuck, tylko czy ja usunąłem mojego ostatniego... Pff, ten... Med... Nie, high. Na high'u musimy być. Controls. Czy ja usunąłem mojego ostatniego collection? Delete save. Yes!
Dobra, nie wiem, czy się usunęło. Usunęło się. Okej, więc jest spoko, więc sobie zagramy może na padzie, tylko znajdę program. Skonfiguruję szybko. W A S D to będą strzałki. Yy, Q, spacja. Nie, więc sobie zagramy jedną planszę. Jeszcze nigdy nie przeszłem tu, nigdy. Czy będzie na odcinku pierwszy raz? To się okaże. Dobra. Więc idziemy. Przy okazji opowiem wam kilka historii. Dobra, więc idziemy. Yy, czekaj, dobrze sobie ustawiłem? O, działa. Dobra, jedziemy. Uuu, dobra. Więc jak widzicie, fabułę mamy dość ciekawą. Yy, Isaac. Mm, Isaac żył sobie... Właśnie, pff, nie będę od razu mówił, tylko... Yy, teraz przetłumaczę fabułę, jakby ktoś nie zrozumiał. Więc e, ten Isaac nasz e, żył sobie spokojnie z mamą, gdzieś tam w małym domku e, e, na, na tym, na wzgórzu. E, no. Na wzgórzu. I mamy tu mini bossa, widzimy, dobra. I, i ten. Fuck. Ała! O kurde. <laughs> Okej. No problem. I on sobie żył z tą swoją mamą. O, jego ma on się spokojnie tam bawił. A jego mama oglądała jakieś tam filmy. Coś tam o Jezusie, coś takiego. Więc... Y... I nagle usłyszała głos z nieba, że jej syn zostanie zepsuty. Y, no i musi najpierw mu odebrać, odebrać wszystkie zabawki, y, zamknąć go w pokoju. Y, I ten. Nie, spokojnie, ja tak nie będę cały czas lamił, to tylko tak lamię, bo się rozgrzewam, bo coś mówię. No i musiała go zamknąć w pokoju, odebrać mu te wszystkie zabawki i tak dalej. No. No, więc tak. No i go zamknęła w pokoju. Potem usłyszała jeszcze raz następny głos.
Pff, nie, to już był. Dobra, nieważne, nie, nie pamiętam. Jestem trochę taki przymulony. Usłyszała jeszcze jeszcze jeden głos, że musi, że że i, że ten jej syn, że ten Isaac znowu, że, że zostanie zepsuty i musi go zabić. To ten Isaac wziął i po prostu zobaczył to przez zepsute drzwi. I i no i po prostu zaczął szukać miejsca. Znalazł tą ukrytą trapdoor, czy jak to się, jak to nie wiem jak się to nazwie po polsku, trapdoor, nie wiem, tą skrzynkę, takie coś, takie coś, takie coś. No. No i przez to wpadł do tego oto świata. Chociaż nie wiem, czy nawet dobrze opowiadam. Więc dobra, więc teraz zginę i będziemy zagrali od nowa i teraz już na poważnie. No, zabijać mnie, zabijać mnie. Będziemy grali na poważnie, już będę się skupiał. Więc gram na padzie, zobaczymy jak sobie poradzę. Zobaczmy jakiego mamy bonus. O, max H P. Okej, spoko. Zawsze się przyda. Będę lamił, znając życie. Oła. Dobra. Gin, gin. Ua, dobra, więc zagrałem sobie. Nagrywam już siedem minut, a tak właściwie nic nie zrobiłem. Ała, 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 ała. Jak widzicie, ja w to lamię jak nie wiem, a zwłaszcza na padzie. No właśnie, no i chciałem... I teraz nagrywam. Kurde, nie umiem, nie umiem grać, się skupiać i coś mówić. Ja chciałbym coś powiedzieć. O, ale to już, ale to w topie. Więc Isaac to jest taka, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jaka to jest gra. Taka trochę platformówka. O, miniboss. Słabiak. Ci, którzy się po prostu ruszają szybciej, oni są słabi. Bo ja... Tak, są słabi. Powiedział, po czym umarł.
Więc tak, więc dzisiaj, więc nie mam internetu, nie mam, pod, przez weekend nie miałem. Kurde, nic nie, da się, nie dało się z nim zrobić. Więc pomyślałem, że trochę coś dla was nagram. Kilka materiałów na zapas i potem je będę wrzucał, jak się internet odzyska. E, no. <clears throat> Więc może nagram jeszcze jakieś inne single, bo nie ma internetu, to nagram, będzie na zapas. Dzisiaj sobie trochę polamimy, ale może następnym razem już będziemy grali na poważnie. Jest, to też się nadaje dobrze do live'ów. No i tak, no i ten głupi internet, już się trochę wkurzam powoli. E, I był słaby internet, wszystko spoko działało, da, dali mi mocniejszy jeps. I, i co kupa. No, więc to jest taki minus. Tam. Więc dali mi lepszy i od razu już przestał działać. No i to jest taka gówno. W ogóle jestem dzisiaj strasznie wkurzony. Z różnych powodów, po pierwsze szkoła, gimnazjum, zmęczony, łeb mnie boli, wszystko. Hmm, no. Nie chciało się wstawać. No i historia z autobusem. To i przyjadę sobie do gimnazjum. Do szkoły, czy jak... Do szkoły. Dzisiaj wracam ze szkoły już po lekcjach, spoko, no. <clears throat> Tu mamy wejście do bossa. Wracam sobie do szkoły. Ze, ze szkoły co ja gadam. Ciekawe, co to daje. Aha. Super, zmarnowałem to. Okej. Okay. No i wracam sobie ze szkoły. Oto jadę spokojnie pierwszym autobusem tam z kolegami. No i sobie wysiadam. Bo ja mam, bo ja mam przesiadkę do autobusu. Fuck! Ja mam przesiadkę. Trolololo. Zabiję się. Aha, to na tym polega. Nie. Dobra, walić to. Jeszcze raz. No i no to mam przesiadkę. O to spoko, no, no to się przesiadam. O to znaczy się, nie przesiadam się, tylko wysiadam z tego autobusu. Mój kolega, mój kolega jeszcze tam jedzie, znaczy się idzie na piechotę tam, gdzie ja wysiadam, bo on ma bliżej. Ja sobie jeszcze wsiadam do innego autobusu, żeby sobie podjechać trochę bliżej pod dom. Mam jeszcze dwadzieścia minut drogi do domu. Na piechotę. Jak wysiądę z tego autobusu. No dobra, to to wysiadam, nie? Jest spoko. E, już czekam na następny autobus, no. O to czekam, czekam, kurde. To się trochę już zaczynam niecierpliwić. No kurde, która jest godzina? Jeszcze nie miałem zegarka.
Autobus był o piętnastej pięćdziesiąt trzy bodajże. Oto czekam, czekam, kurde. Już w, w autobusie na poprzednim jak wychodziłem, to sprawdziłem zawsze godzinę, bo nie miałem przy zegarku przy sobie. Oto sprawdziłem godzinę, była czterdzieści siedem, autobus był o pięćdziesiąt trzy. No to spoko, no to sobie poczekam, bo jak coś to mógłbym iść trochę z kolegą podejść jeszcze. No to poczekam, kolega sobie poszedł. No to ja czekam, jest już chyba... Ale jeżeli wysiad... jak wysiadałem, to chyba, chyba ten autobus jedenasty... Pff, ten autobus, który miałem jechać, właśnie odjeżdżał, tylko że w-, kiedy wysiadałem było czterdzieści siedem. Oj, takie what? Teraz autobus? Nie, no to myślałem, że to z wcześniejsze godziny. No to poczekałem te pięć minut, była już szesnasta. Autobus miał o pięćdziesiąt trzy. Była szesnasta, zaczynałem się wkurzać. Dobra, walę to i idę na piechotę. <clears throat> No to, no to czemu nie? Idę na piechotę. No to idę na piechotę. No to idę sobie, przeszedłem tak gdzieś z dwie, dwieście metrów. No i patrzę, a tu, a tu nasz kochany autobus, którym miałem jechać, sobie za mną jedzie. O jeez, no się wkurzyłem. Robi mi plec. Ja tam kurde czekam, nie wiem, pół, go-, pół godziny na przystanku, żeby on przyjechał, a on sobie przyjeżdża spokojnie pff, o szesnastej. Przecież miał przyjechać o pięćdziesiąt trzy. I to nie wiem, czy to jest kurde wina kierowcy, czy kogo. Czy może tamten zegarek w autobusie tamten źle chodził. Bo po prostu... No... No bo po prostu ten... Stres, albo zła godzina, albo źle przyjechał, bo tak to bym... Jakbym wiedział, która jest dokładnie godzina, to bym... To bym ten, to bym po prostu pojechał. O, już mi wyszła nawet sztuka. Wyszła mi sztuka nawet grania i gadania. Super, widelec! Jak słodko. Ciekawe, jak się go używa. Nie wiem, co sobie wziąć. I tak nie wiem, o, co, co dają, da, co daje obydwoje. Dobra. Fuck it. Mam bombę, nie mam bomby. Dobra. To jedziemy. O, mamy pierwszego bossa, Pina. W ogóle mnie łeb boli. Wziąłem sobie jakąś tabletkę, papa. Żeby mnie tak nie napierdzielał. Dobra, zobaczmy, co to jest. Aha, spoko. No spoko, okej. No i to tak mnie zac-, to mnie tak zaczęło...
Jutro W F z rana. Okej, rozwalony. Co my tu mamy? Ręcz up, nie wiem co to. Dobra, wbijamy. Tutaj mamy ładną sceneczkę. No, więc jestem wkurzony strasznie. No to mi się nie chce teraz jeszcze zadanie robić. Fuck! Więc sobie coś dzisiaj nagram, jutro nagram. I trochę materiałów będzie i będę tylko wrzucał, nie będę musiał nagrywać. A, teraz jest, no jesteśmy stra- jestem strasznie wkurzony. Najpierw jeszcze internet, potem jeszcze autobus. Jeszcze kurde szkoła się do tego musi dowalić. Jeszcze test polskiego kompetencyjny. Kupa jak nie wiem. Fuck. No. szesnaście minut nagrywam. Otworzę sobie skrzynkę. O, opo- Fuck! <laughs> Tak, opłaciło się. Nic mi to kurde nie dała. Ciekawe jak tam mogę wejść. Dobra, ale nieważne. Nie no. Może w Meat Boya jeszcze sobie pogram. Gra jest do kupienia na Steamie. Jakby ktoś chciał zagrać. Fajnie się i miło się w nią gra. Dobra, więc za chwilę będziemy kończyć, teraz zginę, to kończymy. Mamy klucz? Mamy klucz. Nie, nie, be nie będę tracił życia. Znaczy się połóweczki. Nie, ale teraz nie mogę iść na ogień. Właśnie, tu jeszcze nie byłem. O, o jak słodko. Mamy tu jakiegoś bonusa. Telefon, shut up. O, H P, a pff, teraz na co mi H P? Skoro i tak gówno mam. O, mam bombę, jest słodko. O, hajs. Ale klucza oczywiście nie ma. Dobra, zobaczmy jak sobie poradzimy. Mam nadzieję, że będzie jakiś prosty boss. Nie, nie Widow. Fuck. Hejtuję go strasznie. Bo robi te spawny pajączków właśnie.
Dobra. Zobaczmy, co to jest. Co? Health down, seriously. Fuck. Nie, zaraz spadnę. Więc teraz padniemy. I kończymy ten odcinek. Chyba że nie padniemy. Obejdzie. Jest H P, H P. O, come on, gin. Dobra, o. H P trochę dostaliśmy. Więc równo dwadzieścia minut teraz nagrywamy. Jesteśmy w innym miejscu. I teraz tu na pewno wtopimy, bo to jest taki hardcore. Mnie tu cisnął. Dobra, mamy jedno. Ała. Głupek. O nie, nie to. Nie te małe gówniaki. Ała, mój łeb. Znowu mnie zaczyna nawalać. Dobra, mamy dużo hajsu, to możemy iść sobie coś kupić. Okej, spoko, mamy maszynę losującą.
Ła, głupia. Głupia mucha. Ła. Nie no, lepiej sobie pójść tam. Otworzyć sobie tu drzwi i kupić życie. O, tutaj nie byłem. Fuck. Nie znam tego mopka. W każdym razie zaraz mnie zabije. No. Tak, więc dziękuję za oglądanie. To był Isaac. Mam nadzieję, że się to spodobało. Trzymajcie się. Cześć.